Witajcie kochani. Monika z Centrum Masaży i Szkoleń OSHIN w Bydgoszczy. Jestem tutaj tak naprawdę na Waszą prośbę o to, aby poprowadzić dla Was kurs masażu wzajemnego dla par, dla partnerów, tak abyście mogli nauczyć się świadomego dotyku, który rozluźni, odpręży, zrelaksuje. Jest to też cudowny pomysł na to, aby spędzić wspólnie czas w bardzo miłej atmosferze, o to, aby wzmocnić też swoje relacje, bo każdy dotyk, zwłaszcza świadomy, bardzo wzmacnia relacje. Jest to też pomysł na niespodziankę dla niej lub dla niego. I bardzo się cieszę, że wyszliście z tą propozycją, z tym zapytaniem do mnie, bo dzięki temu właśnie taki kurs planuję dla Was nagrać. Będziemy uczyć się masować kobietę i mężczyznę. Pokażę niewielkie różnice. Będzie to masaż przez ubranie, taki podobny do masażu troszkę shiatsu, czyli troszkę akupresury. No i będzie to też masaż na olej, tak? Taki masaż olejowy, odprężający. Do tego będziecie potrzebować właśnie matę, którą możecie rozwinąć, czy koc, czy ręczniki w pokoju, w sypialni, w ogrodzie, na łonie natury, gdziekolwiek chcecie, bo właśnie będzie to taki masaż, do którego nie będziecie potrzebować specjalistycznego sprzętu ani łóżka do masażu. Właśnie dlatego przygotowałam też dla Was tą całą otoczkę, bo to okazuje się <laughs> dla kobiet jest bardzo ważne. Aromaterapię dla par. Opowiem o olejach, opowiem o właściwościach zdrowotnych danego też masażu, tak żeby wspierać się w tym dążeniu do zdrowia, do równowagi i do wzajemnych relacji. Także bardzo się cieszę, że będę mogła Wam w tym pomóc i towarzyszyć Wam podczas tego miłego czasu. Jeżeli macie na tym etapie jeszcze do mnie jakieś pytania, jakieś sugestie, to jestem na to bardzo otwarta. Póki co zapraszam serdecznie wkrótce na ten kurs i życzę Wam pięknego dnia. Do zobaczenia.